Niemożliwe to tylko wielkie słowo rzucane przez małych ludzi, którym łatwiej jest żyć w świecie takim, jakim go zastali, niż odkrywać moc, jaką mają, by go zmienić. Niemożliwe to nie fakt, to opinia. Niemożliwe to nie stwierdzenie, to wyzwanie. Niemożliwe to potencjał. Niemożliwe jest tymczasowe. Niemożliwe to nic. Ten cytat Muhammada Alego jest zgodny z celem prawa przyciągania, które wyjaśnia, że zrozumienie swojej mocy i poświęcenie czasu na jej doskonalenie może zmienić świat na lepsze lub na gorsze. Tylko poprzez wizualizację i wiarę ludzie mogą odblokować swój potencjał i spełniać swoje marzenia. Słowo niemożliwe to po prostu kolejna bariera, która ogranicza perspektywę. Kiedy prawo przyciągania i autosugestia łączą się, działają jak potężne narzędzie, które może pomóc ludziom w osiągnięciu ich pragnień. Poprzez manifestacje poprawiają pozytywną naturę osoby i generują pozytywne zmiany w jej życiu. Gdyby prawo przyciągania było osobą, autosugestia byłaby jego fundamentem. Bez autosugestii prawo przyciągania pozostaje niejasne. Witajcie i witam ponownie w moim nowym filmie. W tym filmie opowiem, jak działa autosugestia i jak możecie trenować swój podświadomy umysł, aby uzyskać to, czego pragniecie. Więc zacznijmy. Czym jest autosugestia? Jak sama nazwa wskazuje, jest to technika samopomocy, która polega na sugerowaniu naszemu podświadomemu umysłowi, aby powtarzalnie myślał i odczuwał rzeczy za pomocą afirmacji, deklaracji i wizualizacji. Nasz podświadomy umysł przekształca te afirmacje w rzeczywistość, wielokrotnie je wzmacniając, dzięki czemu nasz świadomy umysł prowadzi nas do celu, o który prosimy. Mówiąc prosto, to, co robi autosugestia, to przeprogramowanie podświadomości danej osoby zgodnie z jej prawdziwymi intencjami. Zastępuje ograniczające przekonania pozytywnymi afirmacjami i powtarzalnymi wizualizacjami, eliminując negatywne myśli z naszych umysłów, wpływając na naszą manifestację. Autosugestia wspiera i wzmacnia prawo przyciągania, dopasowując nasze myśli do wszechświata. Wzmacnia również pozytywną energię, gdy nieustannie skupiamy się na naszych pragnieniach i pozytywnych afirmacjach, tworząc wibrację, która działa jak magnes na pozytywną energię wokół nas i zaczyna przyciągać nowe możliwości dla danej osoby.
Służy również jako mentor, który wzmacnia intencje i skupienie. Stałe skupienie na pragnieniu wzmacnia połączenie z prawem przyciągania, generując poczucie celu i prowadząc osobę do działania na swoją korzyść, tworząc ścieżkę do celu. Teraz, gdy znamy autosugestię, dlaczego nie użyć jej skutecznie, aby na tym skorzystać? Omówmy kilka technik, które możemy ćwiczyć w autosugestii w prawie przyciągania. Jednostka może stosować różne techniki w sposób, który jest dla niej wygodny i zgodnie z jej potrzebami. Zacznijmy od każdej z tych technik po kolei. Afirmacje. Wybór afirmacji i jej napisanie to zdecydowanie najczęściej stosowana metoda w każdej technice manifestacji. Należy zachować ostrożność przy wyborze afirmacji, ponieważ słowa afirmacji działają jak kod do programowania podświadomości. Pisanie i wymawianie ich na głos jest częścią procesu, który następuje po wyborze afirmacji. Samo myślenie i powtarzanie ich w myślach może spowolnić proces, więc poświęć czas na napisanie tych afirmacji i wypowiedzenie ich na głos. Wizualizacja. Nasz umysł jest tak potężny, że ma zdolność generowania głosów i obrazów. Wykorzystanie w pełni tych podstawowych zdolności, udoskonalenie praktyki wizualizacji znacznie ułatwia manifestację. Twórz w swoim umyśle żywe obrazy, jakbyś osiągnął pożądany rezultat. Opracowywanie tablic wizualizacji, aby wzmocnić wizualizację. Dodawanie emocji i szczegółów do tych obrazów w Twoim umyśle poprawia skuteczność autosugestii. Medytacja. Pierwszym krokiem, jaki robi osoba, która chce stać się bardziej duchowa i uczyć się o duchowości, jest medytacja. Medytacja jest najstarszą praktyką duchowości wykonywaną przez wielu naszych przodków i wspomnianą w wielu świętych księgach na całym świecie. Za każdym razem, gdy ktoś wyróżnia się w dziedzinie medytacji, czuje silną pozytywną wibrację wokół siebie, co pomaga przyciągnąć pożądane rezultaty. Ten krok pomaga skupić się na powtarzaniu afirmacji, zwiększa świadomość autosugestii i wzmacnia połączenie z prawem przyciągania. Przekazy podprogowe. Korzystanie z nagrań audio znalezionych w internecie intensyfikuje grę manifestacji. Te wiadomości mogą być używane o każdej porze dnia, a także podczas robienia czegokolwiek innego. Można ich używać podczas relaksu, snu, spacerów, gotowania i wielu innych czynności. Spróbuj włączyć te przekazy podprogowe i nagrania audio do swojej codziennej rutyny.
Robiąc to, poprawia się akt autosugestii, a także możesz skupić się na najważniejszym pragnieniu, co przyspiesza prawo przyciągania. Po omówieniu tych kroków chcę również porozmawiać o kilku wyzwaniach, z którymi możesz się spotkać podczas manifestacji. Utrzymanie konsekwencji jest trudne, ja też na początku miałem z tym problemy. Jednak z czasem uczyłem się coraz więcej o sztuce autosugestii i bardzo zainteresowałem się prawem przyciągania. Znalazłem sposoby na pokonanie wyzwań, utrzymanie konsekwencji. Zanim będziemy konsekwentni, musimy zrozumieć, dlaczego bycie konsekwentnym jest niezbędne. Weźmy przykład z natury. Są zwierzęta, które przeżywają, jedząc zielone rośliny, i inne, które przeżywają, jedząc mięso. Aby te zwierzęta przetrwały w naturze, muszą nieustannie walczyć, ukrywać się i chronić swoją grupę. Ich głównym mottem jest to, że muszą być konsekwentni we wszystkim. Muszą być w ciągłym ruchu, wiedząc, że jeśli się zatrzymają, będą w niebezpieczeństwie i ryzykują pogorszenie sytuacji. Nie mają innego wyboru, jak tylko poruszać się w ten sam sposób, aby nasze pragnienie się urzeczywistniło. Musimy być konsekwentni. Zatrzymanie się w dowolnym momencie tworzy kolejne drzwi między nami a naszym pragnieniem, a afirmacja działa jak klucz do tych drzwi. Ale nie możemy przestać otwierać drzwi w połowie i zostawić je tak. To nie ma sensu, prawda? Podobnie nie możemy zostawić naszego pragnienia w zawieszeniu. Kontynuując od miejsca, w którym się zatrzymaliśmy, musimy dokończyć to, co zaczęliśmy. Tak więc bycie konsekwentnym może być wyzwaniem, ale nie jest niemożliwe. Teraz porozmawiajmy o pokonywaniu braku konsekwencji i wątpliwości. Jeśli masz jakiekolwiek wątpliwości podczas procesu, zajmowanie się nimi nie pomaga, ale rozpoznaj te wątpliwości i oceń je ponownie za pomocą pozytywnych afirmacji. Bądź cierpliwy. Manifestacja to nie program jednodniowy, w którym działasz dzisiaj i uzyskujesz wyniki następnego dnia. To wymaga czasu, więc musisz być cierpliwy i zaufać procesowi. Pamiętaj zawsze, że to, co robisz, będzie warte zachodu w przyszłości. Dostosuj, wyjaśniaj codziennie i nie tylko pisz i wymawiaj swoje afirmacje. Zastanów się, czy nadal tego pragniesz, czy to naprawdę to, czego chcesz. Otrzymasz to, o co prosisz, więc użyj właściwych słów, aby opisać swoje pragnienie i zaktualizuj je. Bądź usatysfakcjonowany.